Mamy dzisiaj 1 października. W nocy mają być, no już przymrozki można powiedzieć, bo 1 stopień na plusie to, no to żaden plus. Dlatego moje piękne pomidorki trzeba ściąć. Troszeczkę postanowiłam zaryzykować i zostawię wszystkie koktajlówki, bo chcę tutaj włożyć piecyk, który na wiosnę używałam do podgrzewania rozsad. Zetnę tylko wszystkie pomidorki, które się zapaliły. I ryzyko będzie moje polegało na tym, że wszystkie takie zielone zostawię. Myślę, że ten piecek powinien dać radę utrzymać temperaturę dodatnią. A pomidorów mam jeszcze bardzo dużo, dlatego chciałabym, żeby one jednak jeszcze bardziej dojrzały, a właściwie podrosły. I dopiero wtedy zajmę się chowaniem ich na takie dłuższe przechowywanie. Moje krzaczki są jeszcze zdrowe, oczywiście mają niedobory, już są sfatygowane, ale zobaczcie, jakie to są piękne kule. Tam jest akurat Aussie. No cóż, będzie test. Mam nadzieję, że przejdą go pozytywnie. Ale zobaczcie, jakie jeszcze ładne, naprawdę bardzo ładne rośliny. 1 października i jeszcze takie owoce. <laughs> No, moja czapeczka. Piękne. Zwłaszcza te wielkoowocowe bardzo mnie cieszą. Jeszcze takie, no, po 60 deko bez problemu będą miały pół kilo na pewno. I pozbieram zaraz tylko te, które złapały już chociaż troszkę koloru. I będziemy czekać na kolejny sezon. Trochę się sentyment zaczyna pojawiać, że sezon się kończy. Ale to był, mimo tego trudnego roku, to był naprawdę dobry rok. Dobry rok dla pomidorków w mojej szklarni. Ciekawe jak u Was. Mam nadzieję, że cieszyliście się pomidorkami i że cieszycie się może nawet nadal.
Chowajcie, co się da przed tym przymrozkiem. Co jeszcze zbieram przed przymrozkami? Papryczkę. No, wprawdzie ona rośnie tutaj w cieplarni, ale i tak będę chciała robić ajwar. I paprykowy, i ten oryginalny z bakłażanem. Więc zbieram sobie. Zostawię tylko takie malutkie, które jeszcze może jeszcze coś podrosną. Natomiast takie duże jak ta na przykład, to nawet jak jest zielona, można zebrać i dojrzeje sobie w domu. Przepraszam za moje łapki, ale niestety praca w ogrodzie czasem brudzi. Co jeszcze będę zbierać? Chcę na pewno schować moją cebulę, która się suszy w szklarni, nie w szklarni, która się suszy w garażu. I chciałabym ocalić tą piękność. <laughs> No, ona jest wyjątkowo podatna na mróz, więc na pewno będę chciała zrobić z niej jeszcze taki rodzaj pasty, żeby móc dodawać do pizzy czy do różnych potraw, jak zupy na przykład, czy sosy. Na pewno będę też chciała okryć moje warzywka na zewnątrz. Zaraz Wam pokażę jakie. Zebrałam też ostatni koper, taki już ładny, zakwitnięty. Być może, że przetrwałby niewielkie przymrozki, ale ja po prostu chcę go sobie już powiesić i ususzyć. Chcę go sobie powiesić i ususzyć, żeby na przyszły rok, jak będą ogórki na początku sezonu, żeby już mieć jakiś start do kiszenia czy do robienia ogórków małosolnych, jakkolwiek, żebym już miała taki koper gotowy. Tutaj są ostatnie wysiane na zewnątrz rzodkiewki, trochę rukoli. Tak, taką wczesną i późniejszą sobie posiałam. Więc to będę chciała też okryć po prostu agrowłókniną. Te warzywka są dosyć odporne, ale jeśli je okryjecie, to na pewno będą bardziej zadowolone i będą ładniej rosły. I jeszcze jedną grządkę będę okrywać. To też jest grządka, która raczej jest wytrzymała na chłód. Posiałam tu, właściwie nie posadziłam, a posiałam szpinak. Rozsiał się też koperek, taki młodziutki, może jeszcze zdążył rosnąć, a tam dalej są musztardowce, mizuny i kapusty pekińskie. One na takich zimnych miesiącach nawet rosną lepiej. Wprawdzie posiałam je dosyć późno, ale jeszcze myślę, że coś z nich będzie. Żeby im pomóc, troszeczkę osłonić, to właśnie zastosuję agrowłókniny na takich pałąkach.
Te żółte tyczki to tyczki kompozytowe. One są, no już teraz naprawdę jestem brudna. One są takie giętkie i wystarczy je tylko przygiąć i wbić w podłoże. Powstaje super wytrzymały pałąk, który utrzyma mi agrowłókninę. Tak to wygląda. Potem już tylko wystarczy narzucić na to agrowłókninę i gotowe. A czy buraczki albo marchewka potrzebują osłony? Nie, nie ma problemu. Nawet jeśli troszkę skosi je mróz liście, to i tak jeszcze długo, długo będzie można je po prostu z grządki wyciągać. Wcale nie są takie delikatne. Tam mam ostatnią cukinię. Muszę ją ściąć, bo ona tego nie przeżyje. No chyba, żeby nie spadła ta temperatura tak jak zapowiadają. No ale wątpię, żeby tak się stało. Co jeszcze będę zbierać? Jeszcze będę zbierać ogórki. <laughs> Tak, ogórki. Ale to są ogórki meksykańskie. Kilka spadło na ziemię. To są takie małe ogóreczki. Zobaczcie. Słodziaki. Jak małe arbuziki. Spróbuję je zebrać i ukisić. A czemu nie? Na świeżo też są dobre, ale zwłaszcza wtedy, kiedy są młodziutkie. Przy ogórkach meksykańskich rośnie coś, co się mrozu zupełnie nie boi. To są buraki liściowe. Niektórzy lubią te buraki. Ja ich naprawdę nie lubię, <laughs> ale hoduję je dla kur. A poza tym są bardzo ładne. Moje kury za nimi przepadają. Zobaczcie, jakie mają śliczne kolory. W tym roku nie mam tych żółtych, ale i tak się pięknie prezentują. Czy to ostatni rzut? Ostatnie spojrzenie na moje piękne dalie? Może tak być. Jeżeli przyjdzie taki przymrozek, to będę się musiała z nimi na ten rok już pożegnać.